Cześć moi przepiękni kryptonauci i cyfrowi marzyciele. Zapnijcie pasy i upewnijcie się, że portfele są zamknięte i załadowane, ponieważ Bitcoin nie tylko puka do drzwi historii, przebija się przez nie z całą gracją diwy na parkiecie tanecznym. To ja jedyna w swoim rodzaju Monika z Satoshi Sister i jestem tutaj, aby zdradzić, co sprawia, że świat krypto brzęczy głośniej niż pszczoła w kapeluszu. Trafiliście na jackpot. Bitcoin szybuje w górę, przekraczając sześćdziesiąt tysięcy dolarów i sięgając gwiazd. Wyobraźcie sobie, że w mgnieniu oka Bitcoin zostaje wystrzelony niemal o trzynaście procent, jego cena wzrasta blisko dziesięć tysięcy dolarów w jednej, zapierającej dech w piersiach świecy. To nie jest zwykły ruch, to rodzaj epickiego wzrostu, z którego rodzą się legendy krypto. Dla moich najdroższych poszukiwaczy wrażeń, którzy byli z nami, nawigując przez burzliwe morza spadków i szczytów, ten moment jest słodszy niż północne schadzki z podwójnym czekoladowym brownie blockchain. Bitcoin przełamujący sufit sześćdziesięciu tysięcy dolarów to nie tylko wiadomości, to list miłosny do niepowstrzymanego uroku kryptowaluty. Wiem, co myślicie. Jak doszliśmy do tego miejsca? I co ważniejsze, co to oznacza dla przyszłości Bitcoina i całej przestrzeni krypto? Co stoi za tym upojnym wzrostem? Czy to tylko spekulacja, czy jest za tym głębsze pragnienie? Więc zanurzmy się w magię tej zmiany. To doskonała burza globalnych trendów ekonomicznych, fala pozytywnych nastrojów na rynku i przełomowych postępów technologicznych. Każdy czynnik jest nicią tkaną w tkaninę tego monumentalnego momentu. Kiedy mówimy o globalnych trendach ekonomicznych, patrzymy na szerszy obraz, jak światowy krajobraz finansowy kształtuje losy cyfrowych walut. A teraz Bitcoin ślizga się na grzbiecie tej fali, napędzany nienasyconym apetytem na cyfrowe złoto. Nastroje na rynku, moi drodzy entuzjaści krypto, są jak wiatr pod skrzydłami Bitcoina. Szum, hype, czyste emocje, wszystko to napędza ten historyczny wzlot. A kiedy zaufanie wzrasta, wzrasta również nasz cyfrowy bohater. I nie zapominajmy o rakietowym paliwie tej podróży. Postępy technologiczne. Technologia blockchain nie tylko ewoluuje, rewolucjonizuje sposób, w jaki myślimy o finansach, bezpieczeństwie i przyszłości pieniądza.
Po pierwsze, adopcja instytucjonalna jest gorętsza niż letni romans w świecie krypto. Wielkie ligi tracą głowę dla bitcoina, a ich pasja rozpala rynek. E T F-y działają na naszą korzyść. Potem mamy wydarzenia halvingu bitcoina, własny eliksir młodości krypto. Te wydarzenia redukują nagrodę za wydobycie nowych bloków, czyniąc bitcoina rzadszym niż bezbłędny klejnot. A w królestwie pożądania rzadkość jest ostatecznym uwodzeniem. I nie możemy przeoczyć obaw przed inflacją. Gdy tradycyjne waluty tańczą w rytmie drukarek, bitcoin wyróżnia się jako latarnia morska obietnicy deflacyjnej. To cyfrowe złoto dla tych, którzy pragną przygody poza zwyczajnością. Więc co to oznacza dla Was, moich urzekających kryptopodróżników? Czas utrzymać wzrok nieruchomo i portfele gotowe. Ta rakieta się wznosi. Jakie rewolucja krypto nie tylko nadchodzi, jest tutaj i tworzy historię. Dla inwestorów, entuzjastów i marzycieli to wezwanie do przebudzenia. Przyszłość jest jasna i cyfrowa. Pamiętajcie, moi kochani, czy jesteście tu dla palpitującego podekscytowania, czy marzenia o niezliczonych bogactwach, bycie poinformowanym i zaangażowanym jest waszą tajną bronią. I kto lepiej zbada ten błyszczący kosmos niż wasze własne Satoshi Sisters? Uderz w przycisk Lubię to. Zasubskrybuj, aby do nas dołączyć i naciśnij dzwonek, aby nie przegapić ani jednej chwili naszej ekscytującej podróży razem.